No to w takim razie znieśmy dobrobyt, zaproponował inny dyskutant. I proszę bardzo, zgodził się wiceprezes, z tym, że nie znieśmy, a może odłóżmy. Trzeba najpierw sprawdzić, czy bez dobrobytu ludzie sobie dadzą radę. No, jeżeli mamy zlikwidować dobrobyt, to zlikwidujmy i kapitalizm, zasugerował obywatel Przydupas. No, tego słowem nie da się zrobić, stwierdził przewodniczący. Słowa nie będzie, a problem zostanie. My musimy, kolego, zacząć od własnego podwórka i nie śmiałbym niczego osobiście sugerować. E, ale jest, wydaje mi się, takie słowo, po zniesieniu którego będzie mi, przepraszam, nam lepiej. Takim słowem jest nie. No, oczywiście chciałbym zaznaczyć, że traktujmy to jako eksperyment. Już po tygodniu tego eksperymentu zauważono pewne zmiany w wysławianiu się obywateli. Opozycja zaczynała każde zdanie od tak, oczywiście, ale z naszej strony rzecz ujmując, inteligencja pracująca tak, aczkolwiek, uczeni tak, chociaż inaczej rzecz biorąc, artyści oczywiście, lecz panny tak bynajmniej jednak, a służby specjalne tak, skądinąd jednak wiem. Na kolejnym posiedzeniu przewodniczący Rady powiedział: koledzy, muszę przyznać się osobiście do tego, że popełniliśmy ciężki błąd, znosząc z obiegu tak popularne przecież słowo nie i proponuję jak najszybciej do niego wrócić, żeby jednak obywatele mogli się przyzwyczaić do niego. Na okres przejściowy nie będzie używane wyłącznie przez prezydium. W zamian za to likwidujemy słowa następujące: aczkolwiek, chociaż, ale, bynajmniej i jednak, zostawiając sprawdzony już zwrot skądinąd jednak wiem.
Wytwórnia Dźwięków T R T przedstawia sketch pod tytułem
Przeklęta noc.
Przebacz mi, Brunhildo, przebacz mi, Brunhildo, przebacz mi, Brunhildo.
A będziesz ty cholera cicho!
Koniec.
Wytwórnia dźwięków T R T na koniec powtórki z rozrywki, a w Akademii Rozrywki dzisiaj Krzysztof Piasecki, z którym rozmawiamy o strachach. O tym, jak się straszymy, jak państwo się straszą, jak byliśmy straszeni. No, bardzo dużo listów przyszło do akademia kropka rozrywki małpa polskie radio kropka p l w tej sprawie. I naprawdę przerażające sceny są tutaj opisywane.
No proszę, proszę.
E, na przykład mm, mój wujek straszy swojego trzyletniego wnuka babą z P G R-u, która przyjdzie wypędzlować buzię tym, którzy kłamią.
<laughs> No ale to tylko tym, który kłamią, a też straszy, żeby nie kłamał. To, no, czyli te strachy są zawsze, żeby czegoś nie, nie robiło to dziecko, prawda?
Tak, tak, tak.
Tak, żeby nie robiło.
Pan Wojtek napisał też, że Czarna Wołga, ten straszak w latach siedemdziesiątych wywołał taką panikę, że dyrekcja szkoły podstawowej, do której uczęszczałem, zaprosiła komendanta milicji, żeby tę plotkę zdementował.
No. Przyjechał czarną Wołgą.
Być może. Ktoś tutaj też zwrócił uwagę na to, że już młodsze pokolenie nie było straszone czarną Wołgą, ale czarnym B M W na przykład. A, czyli jednak jest jakiś samochód zastępczy.
Aha, no tak, tak. A.
A a propos tych pestek, które jak się połknie, to wyrośnie brzuch, w brzuchu drzewo, to też jak widać różny skutek to odnosiło, bo pan Mateusz napisał, a ja specjalnie zjadałem pestki z czereśni, marząc o tym, że jak wreszcie wyrośnie mi drzewo, to będę miał własne owoce w nieograniczonych ilościach.
No, drzewo. I to jest słuszne. Ja, ja pamiętam jako dziecko zakopałem węgiel pod oknem do piwnicy, oznaczyłem bardzo szczegółowo i czekałem na diament.
Naprawdę?
<laughs> Bo usłyszałem, że jak jest dłużej węgiel w ziemi, to się robi z tego diament.
A sprawdzałeś ostatnio?
<laughs> Ostatnio nie, bo już wykopałem w ty, za, za tydzień już wykopałem.
Aha, no to proszę bardzo, jak widać, no to nie...
Nie, ale to znaczy jak nauka jednak do dziecka dociera, prawda?
Tak, że, że warto te pestki jednak zjadać, żeby mieć swoje czereśnie.
No.
Nie jesteśmy w stanie wszystkich nawet przejrzeć tych listów, ale bardzo Państwu dziękujemy. Może jakąś taką księgę strachów złożymy z tego, co Państwo...
Mm. Polskich?
Jeszcze jeden wątek się tutaj pojawił.
No.
Pojawia się takie straszenie, albo pojawiało się, że jak się nie będziesz uczył, to będziesz tory czyścił, na przykład ktoś tutaj.
No to może u ciebie tak, u nas...
Nie, to ktoś tak napisał tutaj.
Aha, to ktoś, bo to do szewca głównie się szło <laughs> wtedy. Ja ci mówię, będziesz do szewca oddany na naukę zawodu. No tak, jak się nie będziesz uczył, to proszę bardzo, możesz się nie uczyć, proszę bardzo.
A, no proszę. Mhm.
Już tam pan, tam i tu się wymieniało nazwisko pana szewca. Pan Firewicz już czeka na takich, co się nie uczą. Widziałeś tam tego chłopaka? No widziałeś, widziałeś jak wygląda? No. Chcesz tak?
No więc proszę, jednak jest jeszcze, można straszyć różnymi zawodami.
Tak.
Ja celowo tak...
Jak będzie pan się źle w trójce zachowywał, pójdzie pan do jedynki na przykład. <laughs> Do szewca do jedynki.
Do szewca do jedynki. W każdym razie celowo wywołałem ten wątek teraz, ponieważ mam taką piosenkę wydaną na płycie wiele, wiele lat temu. Do niej od czasu do czasu wracamy, bo to cuda są piosenkowe. Wydanej wiele, wiele lat temu przez jakieś związki zawodowe, zdaje się, czy coś takiego.
Aha, tak, tak, to już czas.
Tak, tak. I tutaj jest na przykład taka piosenka pod tytułem Nie chcę żoną być chemika.
Wolę być szewcem, tak?
Czyli można było, można było straszyć chemikiem na przykład.
Tak.
No to teraz państwo tę piosenkę usłyszą, a zaraz potem Krzysztof Piasecki na żywo z naszego studia zaśpiewa swoją piosenkę.
Swoją.
Poznaliśmy się na balu w Azotach, w styczniu czy w grudniu, mniejsza z tym. Bardzo przystojny był to chłopak i dobrze się tańczyło z nim. A potem zaraz po niedzieli, czy poniedziałku, mniejsza z tym, zapytał mnie po prostu chemik, czy chcę przez życie iść wraz z nim. Nie chcę żoną być chemika, bo z nim kłopot lub wręcz dramat. Gdy całuję, to dozuje, daje miłość w miligramach. Nie chcę żoną być chemika, bo z nim kłopot wielki jest. Gdy gotuję, podpatruję i sam wszystko lepiej wie. Gdy gotuję, podpatruję i sam wszystko lepiej wie. A potem było to w parku na wiosnę, gdy jak co roku kwitły bzy. Mój chemik nagle do mnie podszedł i rzekł przez zęby, bo był zły. Tak dłużej być nie może Zocha, krew przecież nie jest H dwa O. A że ja ciebie, Zocha, kocham, to marsz do ślubu ze mną, no. Nie chcę żoną być chemika, bo z nim kłopot lub wręcz dramat. Gdy całuję, to dozuje, daje miłość w miligramach. Nie chcę żoną być chemika, bo z nim kłopot, bo z nim krach. Nie chcę żoną być chemika, bo go już nareszcie ma. Nie chcę żoną być chemika, bo go już nareszcie ma.
No i proszę, wydawało się, że można straszyć chemikiem, a ta pani już ma tego.
Tak. Pamiętaj, chemiku młody, nie wlewaj kwasu do wody, czy to jakoś odwrotnie.
Być może. A pan Łukasz napisał, jak nasz prawie dwuletni synek dobiera się do zmywarki, lodówki, telewizora i innych sprzętów, mówimy, że przyjdzie pan od A G D i będzie zły, że zawracamy mu głowę.
Tak.
I to działa. Synek z przejęciem mówi pan. Czyli panem od A G D można straszyć.
Pan A G D, no to, ale to pan przy okazji, pan słuchacz wymienił, że jest nieźle uposażony tam w tej, w tej, w tej swojej kuchni.
No, zmywarka, lodówka, telewizor, proszę. I inne sprzęty jeszcze.
No, proszę bardzo, ta, inne sprzęty, no.
Bardzo dziękuję.
To pan Zagiedyta musi być codziennie, bo to są sprzęty zawodne, więc myślę, że on tam...
Każdy kiedy indziej się zepsuje, prawda?
Tak.
No dobrze, to teraz, proszę Państwa, Krzysztof Piasecki bierze gitarę. Jak zwykle.
Piosenka, piosenkę, znaczy zaśpiewam Państwu, która powstała jakiś czas temu, przed świętami właściwie, e, ale puenty nie ma do dziś, <laughs> także będzie piosenka bez puenty. Ja postaram się troszkę ją jakoś tak zaktualizować śpiewając i może...